Który to wydaje się być najbardziej uniwersalny. Czyli taki, kiedy nie mając wiedzy o tym, kim zarządzam, a na początku tak jest, to jakoś się komunikuję z tymi ludźmi. Stąd było to pytanie o uniwersalny.
Styl wspierający.
Uniwersalny nie na zawsze, tylko w sytuacjach. A to projekt dostałeś, a to nowych ludzi masz, a to ty jesteś nowy. I teraz weź człowieku jakoś przemów do nich, czy jak do dzieci, czy jak do geniuszy, prawda? O to mi chodziło tylko.
To uniwersalny
Tu wspierający, powiedział Mariusz. A jak szkoleniowy Daniel powiedział.
Mi się wydaje, że ten szkoleniowy.
Tak, mi się wydaje, że wspierający.
Janusz wspierający. Mhm. Dobrze, żeby się wszyscy wypowiedzieli, zachęcam, bo po obiedzie wiadomo, że będzie tych wypowiedzi więcej niż przed. Będzie ciężko dojść do głosu, mi, bo cały czas będziecie mi przerywać. Ja wiem, ja wiem, jak to po obiedzie. Wszyscy naraz. No już trudno, no taka moja robota, żeby sobie z tym poradzić. Dobrze. Moi drodzy, więc e, cóż, popatrzmy, opiszę wam też w obrazkach, żeby to było łatwo e, sobie jakoś poukładać w głowie te różne style i będziemy mogli za chwilę podyskutować nad moją wersją wydarzeń, co ja z kolei myślę. Dobrze? Przygotowałem wam tutaj takie zestawienie, gdzie widzicie po kolei te cztery style: dyrektywny, szkoleniowy, wspierający, delegujący, w dodatku szaleństwo w różnych kolorach, także to na bogato. Przy okazji, jak ktoś by chciał tą prezentację w P D F-ie, w kolorze, to wystarczy mi adres e-mail dać, dam jednej osobie, a ona roześle reszcie. Więc jak ktoś lubi elektronikę zbierać, to bardzo proszę, też wam to dam. Tu jest treść, co mówimy w tym znanym stylu, z tych czterech. Tutaj widzimy, dla kogo ten styl albo kiedy, w jakiej sytuacji. Tu jaki daje poziom wolności, ale to na końcu ten poziom wolności. Pierwszy styl, styl dyrektywny, jak sama nazwa wskazuje, dyrektywy z francuskiego, czyli polecenia. Tu po prostu wydajesz polecenia, nakazowy styl to jest inaczej mówiąc. I w tym stylu co mówisz? Mówisz co i jak ma być zrobione. Tak jest! Po wojskowemu. Tu nie ma dyskusji. Ten styl charakteryzuje się tym, że jest świetny na stałe dla tak zwanych służb, czyli mundurowych, w tym habit. Wszelakie kościoły mają organizację hierarchiczną. No i już. W związku z tym tak to jest ułożone. Ale dla tak zwanych cywili ten styl się nie nadaje na co dzień, ponieważ zabija relacje.
Nie cywil, tylko ten, co jest w służbach, to wie, do czego się zapisywał i wie, czym to pachnie. Więc jego to nie boli, że mu hierarcha z góry zleca, generał czy inny pułkownik, tak? On po prostu tak jest, bo on chciał tego, tak jest. Jego to nie boli. Ale cywil, co, to ucieknie z krzykiem, ludzie tu biją. Więc absolutnie, dlatego ten styl dla cywilów jest za karę i w sytuacji zagrożenia. Nie jest to styl normalnie do używania, chyba że chcesz, żebyś miał wrogów w ludziach. To gorąco polecam ten styl. To jest najlepszy styl, żeby stracić autorytet nieformalny, a i w niedługim czasie przewrócić się o skórkę od banana wielkości czołgu, którą nam mój dobrze traktowany przeze mnie dyrektywnie pracownik podłoży osobiście. Także to tak, jeśli chodzi o ten styl dyrektywny. Co wy na to? Pasuje? Może być? Z opisem? Zgadza się? Tak. Dobrze. Idziemy teraz dalej. Styl szkoleniowy. Tu mówisz ludziom, co i jak mają zrobić, ale zanim wymagasz, tłumaczysz dlaczego. Sobie rano już o tym rozmawialiśmy, że jak się przetłumaczy dlaczego, a to jest ważniejsze niż co, to ludzie się czują godnie, czują się szanowani, tak? Czują się po prostu dobrze potraktowani. I tutaj ten styl jest świetny dla tak zwanych wszystkich młodych. Moi drodzy, czyli to jest dla tak zwanych młodych, człowiek niedoświadczony, świetnie się czuje, kiedy ty masz dla niego czas, chwilę, tłumaczysz mu tak i traktujesz go po ludzku. To jest dobry styl. Styl wspierający, tu już po raz pierwszy szef się pyta swojego podwładnego, bo co ma być zrobione, to jest zlecone. Ale jak? No to już jak uważasz. Zrób tak, jak uważasz. Czyli ten styl jest dla wszystkich specjalistów, a specjalistą jest menedżer. Menedżer to nawet jest specjalistą o dwóch fakultetach. My jesteśmy szefami dwóch funkcji. Dlatego mamy podwójną pensję. Tak. Szefem jesteśmy czego i czego? Szefem merytorycznym danego obszaru, tak? Merytoryczny obszar. I jesteśmy jeszcze szefem zarządzania zasobami ludzkimi. Szefem personalnym jesteśmy swoich ludzi. Po polsku to będzie Z Z L. Zarządzanie zasobami ludzkimi. Czyli pani z H R-u, czy pan z H R-u, czy państwo z działu personalnego to jedno. A ja też jestem z działu personalnego? No pewnie. Niektórzy szefowie w ogóle o tym nie mają pojęcia. Jak to mówimy, zwrócają tą robotę na H R.
Jaką tą? No wiesz, te miętkie rzeczy. Jakieś tam motywowanie, takie tam pierdoły, jakieś tam, wiesz, mówienie ludziom miłych rzeczy. To, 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 to. Ja przychodzę, daję polecenie, mam zrobione i krótko. A że mi coś z kieszeni wystaje, tam tu giwera, tam baseball, to wiadomo, że pieścić się nie będę. Jak się chce popieścić, to sobie do H R-u ich idzie. O. Niektórzy tak mają, że to jest panie robota, to jest produkcja, tu nie ma czasu na pieszczoty. No i prawda? No a później dostają to, co dostają, bo ludzie są zawsze tacy sami. Wrażliwość człowieka, choćby mówił poszłem, prawda, i, i jeszcze miał inne przewary, jest taka sama jak tego, który mówi poszedłem i było, prawda, to niezwykle ładnie wypowiedziane. Człowiek jest potrzebny, potrzebuje czego? No żeby się nim za-, zatroszczyć, zaopiekować, żeby się czuł ważny, żeby go pytać o zdanie, żeby go słuchać. Każdy. Poza jakimiś tam przypadkami takimi, co mówią, generale rozkazuj, a ja tylko będę wykonywał, nie chcę nic, broń Boże, od siebie dawać. No to co to za pracownik tak naprawdę wtedy? Dobrze, czyli dla specjalistów, w tym dla menedżerów, bo to też specjalista, ten styl jest dobry, bo specjalista to już jest fachowiec, tak? A fachowiec nie bardzo lubi, żeby mu wszystko kazać. Zobaczcie, my jako menedżerowie jesteśmy pytani jak, i to rzeczywiście jest nasza decyzja, ale co, budżet, ilości, to już niekoniecznie, prawda? Nawet jak nas pytano wcześniej, a jak uważasz, ile w tym roku byłoby w budżecie, to pytano, to nie znaczy, że tak będzie. Pytać pytano, język zaciągnięto, a na końcu ci dano dane jakieś, prawda, do realizacji. Dobrze. No i moi drodzy, mamy styl delegujący, czwarty. To jest styl, gdzie de facto wszystko pytasz swoich pracowników. Mimo że są podwładnymi, to ty nic nie wiesz. Tak? No mów tak jak dzisiaj podawaliśmy rano, tak? Ja szef firmy, ale ty szef I T. Ja cię grzecznie słucham. W życiu prywatnym to będzie architekt, lekarz, prawnik, tak? Pan hydraulik, pan elektryk. Ja się na tym nie znam, przychodzi do mnie gość, naprawia samochód. To ja tylko płacę. Jestem jego szefem, ale nie jestem w stanie go w żaden sposób zweryfikować, prawda? Bo on ma kompetencje. Robi, projektuje mi dom. Co ja wiem, co ja wiem, nic nie wiem na ten temat. Tylko patrzę, czy mi się podoba. Ok? Także to jest dla tak zwanych super ekspertów, czyli dla tutaj najbardziej rozwiniętej części załogi. I teraz chcę Wam pokazać, jaki poziom wolności pracownikowi dajesz. Woda wyznacza poziom wolności. Woda, woda. To co, jest tu woda? O, nie ma, kurczę, nie wlali. W dyrektywnym stylu wolność zero. Tak jak feudalizm, jak niewolnictwo.
Wojsko.
Jak wojsko, tam nie ma wolności, dokładnie.
Tam jest rozkaz. W stylu szkoleniowym brodzik dla dzieci. Już dzieci sobie mogą troszeczkę ochłodzić się, jest przyjemnie, jak to mówimy, pochlapać, ale się nie potopią. Tak? Jeśli chodzi o styl wspierający, czyli taki, który dla nas jest najbardziej odpowiedni jako menedżerów ogólnie mówiąc, to jest oczywiście wody ile chcesz. Popływasz w dowolnym stylu, w tym stylu, a nie potopisz się, bo zobacz, jest grunt pod nogami. Tym gruntem jest budżet, tym gruntem jest firma i jej inne wydziały, tym gruntem jest możliwość odniesienia się do szefa, prawda? To jest grunt, grunt. Mamy w firmie oparcie. Ale jeśli sobie masz zatrudnionych ekspertów, to popatrz, gdzie jest poziom wolności u eksperta. Tada! Może jesteś właścicielem szkoły nurkowania, ale to oni są ekspertami i to oni uczą. Więc szefie, nie przeszkadzaj. Zamknij drzwi z drugiej strony i, że tak powiem, daj działać. Tak? Bo po to nas wziąłeś, żebyś ty już musiał się z tym orientować. Prawnik jest świetnym przykładem. Prawnika wszyscy słucha-, słuchają. Prawda? Czy my w jakimś zakresie, gdzie się ktoś na tym nie zna i nas wziął? A taka specjalistyczna musi być wiedza, wiecie, typu technik, logistyk, I T, taka nie, że się każdy zna, tylko, bo wiecie, Polak to się każdy zna tak na futbolu, każdy Polak się zna na sprzedaży, wie lepiej od ciebie, jak to robić, każdy Polak się zna na leczeniu, nad czym bolał religa i rzeczywiście zanim pójdziemy do lekarza, najpierw się naćpamy lekarza bez recepty i dlatego jesteśmy takim fajnym rynkiem, że wszyscy wszystko, a dopiero jak już nie pomoże, to panie doktorze od dwóch lat mi, prawda, leci. I co pana skłoniło do przyjścia? No nie wiem, jakoś tak się przejąłem, prawda? A tu już, prawda, do wycięcia pół nogi. I to są dość częste przypadki, lekarze są zdziwieni. Jednak przyszedł, no coś takiego. A na czym pan do tej pory szedł? Na aspirynie, to akurat rozrzedza i powoduje krwotok. Nie no, brawo dla pana, prawda? Yy, także delegujący styl to masz samych ekspertów. I teraz, który z nich jest najbardziej, powiedzmy, taki uniwersalny? Od tego zacznijmy, bo który kto lubi, no to niech sobie sam wybierze. Ale, prawda, i uważa za najlepszy. Natomiast uniwersalny. Skoro ten skreślamy, bo ten jest za karę lub gdy jest zagrożenie, na przykład strażak wchodzi, to wiecie, że on się nie pieści z ludźmi. On mówi, proszę wyjść, proszę, a strażak nie mówi, proszę pani, to była pani uprzejma, prawda, zabrać drugą stronę, noża za ścianę, jak popsika, prawda? Tak samo policja, jak jest jakiś wypadek czy coś, proszę jechać, proszę, tam nie ma miejsca na jakieś miłe teksty. Także dyrektywny wykreślamy w ogóle. I z tych trzech to będzie wspierający. Jeśli chodzi o to, że już naprawdę nie wiem, jak mam do tych ludzi mówić. Dlaczego wspierający? Bo możesz mieć eksperta w zespole, o którym nie wiesz, a jak będziesz do niego jechał szkoleniowym, dzieci drogie, usiądźcie i zapiszcie, no błagam, to poobrażasz tych gości.
Urazisz. Praktycznie jakbyś jechał prawie że dyrektywnym. Co za gość! On mi tu będzie, rozumiesz, uczył, mówił, a kurde z mojej książki się w szkole uczył, powiedzmy, prawda? I teraz się ma za kogoś. Także nie, nie radzę. Z kolei jak polecisz delegującym, to potopisz te dzieci, które wymagają szkoleniowego. Także jestem, no to jakby coś, no to róbcie, bo wy wiecie wszystko najlepiej. Pa! A oni, ee. Prawda? Są na stażu i ty, ale, ale ja nie wiem. No to może nie wiem, zróbmy dzięcioła czy słonia zamiast na przykład naszych produktów, prawda? Ładny jest, ale miał, no tak zrobiliśmy go na przykład do głowy, tak na niekoniecznie, bo tutaj potopisz towarzystwo. Po prostu. No dlatego ten wspierający. No i tyle. Style te stosujemy dowolnie, zależnie od tego, a jaki jest zakres kompetencji pracownika, czyli patrzysz, ekspert, spec, czy niekoniecznie, to sobie te trzy wybierasz. Oczywiście czwarty zawsze masz na podorędziu na zasadzie pff, kara, prawda? I wtedy stosujesz styl dyrektywny, dokładnie, do pionu. To znaczy, co to jest styl dyrektywny? To jest taki, słuchajcie, ja nie będę z wami dyskutował za karę. W związku z tym tak, to jest do szesnastej. Nie, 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 nie będę, miałeś czas. Powiedziałem ci, żebyś do mnie przyszedł, był wtorek, była środa i był czwartek. Teraz to ja mówię, a wy słuchacie. Macie na to dwie godziny i macie to skończyć i nie interesuje mnie jak. I z mojej strony to jest wszystko. I proszę do mnie nie przychodzić z pytaniami. Dziękuję, proszę wejść. Wow. Co za człowiek. Zawsze taki, wiesz. A teraz w mordę kopany to jednak umie. Okej? To jest za karę. Dałem dzieciom szansę, tłumaczyłem, do dzióbków karmiłem, a oni mnie, rozumiecie, wiecie, co myśleli, że fujara jestem i orali temat, tak? No to... Dobra, dobra, no jest. Prawda? Albo nie o Jezu, tylko ktoś powie, ty, jak żeśmy tak musieli zrobić mu, że zobacz, co się z nim stało. Czy z nią. Normalnie jest inna, nie? Czy inny? Cholera, dobra, to chodź szybko zrobimy, musieliśmy go mocno poturbować. Tak? Oczywiście ten styl stosujemy za karę wtedy, kiedy nie stosujemy go na co dzień. Bo jak go stosujemy na co dzień, no to błagam, to jaka to kara może być, tak? To ci ludzie już są...
Normalność.
Tak, to oni mają, kurczę, Wielki Piątek codziennie. Dobrze. Tak, no to tyle by było. Stosujesz, zależnie kiedy ten, wróć, stosujesz, jak jest rozwinięty ten pracownik, ale ponieważ każdy z nas może mieć różne rozwinięcie w różnych obszarach, to możesz do tego samego pracownika, który jest ekspertem w swojej dziedzinie, polecieć stylem szkoleniowym, gdy prosisz go, żeby zrobił na przykład ludziom prelekcję, a w życiu tego nie robił. I wtedy go grzecznie uczysz tego, jak się przemawia, jak się buduje dobre spotkanie, jak powinno się agendę skonstruować, w PowerPoincie go uczysz, a jednocześnie słuchasz, co ci mówi we wszystkich innych aspektach, tak? Czyli dobieramy ten styl i do człowieka, jego poziomu rozwoju, ale też i do sytuacji.
Od rób jak uważasz, oddaję się w twe ręce, mój ty kochany podwładny, aż do milcz, słuchaj, wykonuj i nie dyskutuj. Kiedy to mamy styl dyrektywny. No dobra, no to cały repertuar, widzicie? I tak oto poznaliście cztery różne krańcowe style, które sobie można dowolnie dobierać do człowieka, do sytuacji, czy do własnego nastroju? No, po części, ale to bardziej tylko tą, z tą karą związanego, żeby nie było, że ja sobie, wiecie, szaleję pomiędzy tymi trzema i jestem jakiś niezrównoważony, tak? Bardziej dobieram ten styl do ludzi niż do siebie. To jest pewna nowość. Czy, czy ktoś się spotkał z tym wcześniej?
Ja się spotkałem z tym wcześniej.
Mhm, mhm. I co, jaka tam wiedza z tego wyszła? Stosujecie to od tamtych czasów, kiedy się spotkaliście, czy...
Tak. Znaczy ja na początku nie miałem w ogóle stylu delegującego. Bałem się.
No bo nie miałeś pewnie na kim.
Miałem, tylko nie było jeszcze... Tak. Wszędzie chciałem być, tak? W każdej rzeczy.
A, to ty byłeś niedojrzały do delegującego.
Możliwe.
Rozumiem, tak, tak, jakby...
A potem mieliśmy szkolenie i część tych rzeczy oddałem. Totalnie oddałem. I na tej zasadzie jest to, że faktycznie nieraz delegującym daję dyrektywę. No ale to jest to takie wiadomo, w sytuacjach trzeba, tak?
Tak. No, czasem trzeba.
Na przebudzenie albo na coś, ale faktycznie używam tych czterech.
Tak, tak. To super. To jest, moi drodzy, na początek pewna trudność, bo człowiek na ogół jedzie własnym, naturalnym stylem, który jest oczywiście bez sensu, bo masz różnych ludzi. Nikogo twój styl nie obchodzi, prawda? Tak jakby kucharz gotował swoim stylem w kuchni, no, gdzie co chwilę przychodzą inni ludzie. No są tacy, ale długo nie pracują. Bo wiecie, ten kucharz tak ma, nie? Że no to nie, to dziękujemy, bo klient się ma dostosować do kucharza. To, to, to nie, takie, takie cuda to tylko, wiecie, w jakiejś naprawdę wybitnej siedmiogwiazdkowej Michelin kuchni, gdzie nie wiesz, o co chodzi, ale będziesz chwalił, bo ma te gwiazdki. Ale tak normalnie to ludzie po prostu chcą, żeby było dobrze, a nie po kucharzowemu. Okej, no to super. Dobra, to tyle na temat czterech stylów. Podsumujmy zatem, co wiemy o różnych stylach zarządzania.